Cześć, tu Optymalizator. Dzisiaj krótko o tym, dlaczego w biurowcach często mamy dużo czystsze powietrze niż to, co mamy na zewnątrz. Tutaj mamy przykład kilkukrotnie czystszego powietrza wewnątrz do tego, co jest na zewnątrz w centrum Warszawy. Dlaczego? Proste. Mamy po pierwsze filtrowane powietrze w centralach wentylacyjnych. No, często to jest klasa siódma, ósma, czasami nawet dziewiąta filtracji. W oczyszczaczach mamy od 10 do 13. Ale to już tak nam dużo smogu zbierają te filtry. Plus do tego po prostu centrale wentylacyjne są bardzo wysoko. I nie zbierają nam tego syfu, co siedzi przy ziemi, bliżej, niżej, tak jak powiedzmy standardowo ludzie mieszkają. Lub oddychają tym z samochodów, tym syfem, smogiem. Dodatkowo w biurze bardzo często będzie dużo lepsza jakość powietrza, jeżeli chodzi o wentylację. Tutaj mamy na przykład stężenie dwutlenku węgla, które tutaj wcześniej mamy z domu, co było w domu przez całą noc i wcześniejszy dzień, jak byli w domownicy, i tutaj już od 7, 8, jak w biurze byłem. Jak widać, w biurze mamy duże stężenie, dużo niższe stężenie dwutlenku węgla. Jak tutaj fajnie ten nasz mierniczek pokazuje rekomendacje co do stężenia, że na zielono dobrze, na pomarańczowo już nie najlepiej, na czerwono już źle. To widać, że mamy dużo lepszą jakość wentylacji w biurach. To też obserwuję, bo mam dostęp do setek czujników z różnych biur, że zazwyczaj mamy dużo lepszą jakość powietrza w biurach. Mówię tu o wentylacji, jak i czystości. A to dlatego, że po prostu wentylacje w domach zazwyczaj są bardzo mało, słabo wydajne. Wiecie, no, wentylacja grawitacyjna w zimę, no to ona gówniano działa, bo mamy szczelnie pozamykane okna i